Dzień doberek z rana, witam wszystkich serdecznie. Poniedziałek startujemy. Dzisiaj, moi drodzy, mamy 4 zlecenia. 3 pełne roboty, 2 Soji, 1 koper, czyli generalnie sam numerek telefonu i jedną budeczkę, także za dużo dzisiaj nie ma roboty. Mamy 3 poranne, jedna popołudniowa. No ale liczę na to, że nam wejdzie coś tam wcześniej, dlatego startujemy. Godzina 8:07 aktualnie na blacie, 7 stopni, więc jakoś tragedii nie ma, ale no za przyjemnie nie jest. Troszkę ponuro, ale jakieś słoneczko gdzieś tam widzę nam się wychyla, więc możliwe, że będzie całkiem przyjemnie dzisiaj. Oprócz tego jeszcze, że jedziemy do stoku porobić internety, to jeszcze w międzyczasie, jak będę czekał pewnie na PM-a, wziąłem sobie tam swoją drabinę, swoją skrzyneczkę, zajedziemy do dwóch klientów jeszcze i zrobimy regulację. Nie wiem, czy wam też tego tutaj po prostu nie wrzucę w jednym, czy to podzielę jakoś, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie nie przeciągam z rana, lecę aktualnie na pierwszą budkę, zrobimy poranne roboty i zobaczymy, jak to tam się wtedy ułoży i może podejdziemy zrobić jakąś regulację. Ja już startuję, nie marnuję czasu i widzimy się na pierwszej. Do zobaczyska zaraz. No i dobra, puściliśmy już sobie CPI Ton. Nasza para, linia klienta powinna być na 56. Ale jej tu nie ma. No i co? Puściłem sobie CPI Ton z Exchange'a. Ale ja tu nic nie słyszę, moi drodzy. O, tam mi coś pika. Dobra, lokalizuję swoją parę. Zaraz wam dam znać. Dobra, moi mili, zlokalizowałem sobie mój CPI ton. Powinien być w 56, ale nie był. Jest tutaj w 760, 72, 782. To mieliśmy nasz CPI ton. Tutaj generalnie mamy kabelek, który był wpięty w ten port i łączy się on nam z Copper E-Side, czyli miedzią z numerem telefonu. Żeby nie bawić się z CPI tonem z Exchange'a, który znikł po jakimś czasie, podłączyłem sobie tu swój oscylator. Tak. Mamy nasz ton i w tym momencie sobie zlokalizowałem bez problemu generalnie nasz E-side, czyli generalnie tu mamy telefonu, czyli ten numer telefonu i tę linię klienta teraz musimy puścić przez Fiberporty. Skoro już ustaliliśmy gdzie, co i jak mamy, sprawdzam Fiberporty i puszczamy dwa jumpery, czyli dwa kabelki z tego portu do Fiberportu. Z linii klienta D-side puszczamy do Fiber E-side i z Copper E-side puszczamy do Fiber D-side, także nic trudnego. Jumperuję i lecimy na następną. No i dobra, wszystko mamy generalnie, tak? 73 tutaj nam wychodzi CPI ten stąd. Idzie sobie do Fiberportu. Fiberport jest tutaj 44 i Fiberport 44 łączy nam się z 100, którym tam się łączy 600 ile? Czekajcie, 694. O, z tym nam się łączy. I tym sposobem mamy pełny obwód. Dobra, ta robota zrobiona, lecimy na następną. Moi mili, jesteśmy na następnej, tu będzie zabawa. Jesteśmy właśnie w Intu chyba bodajże. W stoku w Hanley. Centrum handlowe. Zaparkowałem sobie na chodniczku, bo nigdzie nie ma, włączyłem sobie Beacon Lights, czyli to moje światełko. I jedziemy podłączyć pod jakąś kawiarnię. Tutaj gdzieś mi pokazuje, że w prawo i w lewo na deptaku powinno to być. Więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj za dużych problemów. Jedziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Zaraz się wszystko okaże. Także wbijamy na główny deptak Hanley i szukamy naszej kawiarenki, którą będziemy podłączać. Na razie tu jeszcze nic nie widzę i nie kojarzę tu nic takiego, ale może zaraz coś znajdziemy. Jak myślicie? Musimy. No znaczy musimy. No nie musimy, ale dobrze by było. O, i już tam widzę generalnie po drugiej stronie. Pod TK Maxxem jest coś Esquid Coffee. Coś takiego. Dobra, wbijam do środka, zaraz wam dam znać. Generalnie jak zazwyczaj w takich firmach bywa, pani nie wiedziała, o co chodzi, podzwoniły sobie do menadżera, menadżer mieszka w Birmingham, no i generalnie jedzie tutaj do nich, bo nie mają kluczy do biura, więc no nic nie mogę zmienić. Jadę aktualnie w tym momencie, lecę na następną robotę, zrobimy sobie następną, a tutaj jak po prostu menadżer przyjedzie z kluczami, będzie klucz do biura, gdzie będziemy podłączać usługę, to po prostu tu jeszcze wrócimy. No i spróbujemy ich podłączyć. A na razie lecimy na następną, nie ma co czekać. No i dobra, zajechaliśmy na następną robotę, tamta chałupkę podłączamy. Generalnie tak jak widzicie nie ma żadnego słupa, więc wszystko tu jest underground. One sec, I'll come to you. Tutaj mamy na zewnątrz generalnie GPO, czyli taki słupek. Wszystkie tutaj linie z domów klienta, które są podłączone na underground, schodzą do tego punktu i z tego punktu idą nam do budki. Także łapię za torbę i wbijamy do środka, zobaczymy, co tu się dzieje i co my tu możemy zrobić. No dobra, pan się tutaj zgodził, żeby nagrać filmik. Tutaj mamy gniazdko starego typu. Tutaj ma routerek BT, będzie również usługa BT. Z tym, że no najpierw będę musiał tutaj wymienić gniazdeczko, podłączę sobie tutaj wszystko i dopiero pojedziemy do budki zmieniać sobie usługę. Tak jak zresztą widać, gniazdko jest no w starym standardzie obsolete, czyli przestarzałe, także no muszę je wymienić. Także zaczynam sobie tutaj od tego, ustawię sobie nowy routerek, wszystko i dopiero pójdziemy zamieniać w budce kabelki, żeby jak wrócę już to wszystko było gotowe. Dobra, rozparcelowałem tutaj słupkę troszkę, żeby wam pokazać, bo to wszystko jest zjumperowane. Tu jest nasz ton. Z racji tego, że dość stare są tutaj te klimpy, to ja sobie zarobię jeszcze raz i lecimy do budki weryfikować generalnie, podłączyć swoją usługę. Ale to sobie zarobię jeszcze raz, zaraz zobaczymy, czy nam się zwiera. Cyk, cyk, cyk.
Widzicie? Zwiera nam się ton, czyli jest obwód właściwy. Dobra, jesteśmy w budeczce, znalazłem swoją parę. Ale bardzo cichy ton jest tutaj na nim, wiecie? I się zastanawiam, czy nam to generalnie zadziała. Zaraz zobaczymy. Biorę, sprawdzam swoje fiberporty, jumperujemy i zaraz wszystko wyjdzie w praniu. No i dobra, moi mili, tutaj robota weszła, wszedłem już do środka, tu routerek miałem zsynchronizowany, gniazdko wymieniłem wcześniej, także generalnie robota zrobiona. Ten poranny koper nam na razie nie wszedł, nic tam na pani nie wysłała, ale zadzwoniłem do PM-a i PM jest aktualnie dostępny, także jedziemy, zrobimy PM-a i jak zrobimy PM-a, to polecimy, zrobimy te satelitki. Chyba że odezwie nam się koper, to zrobimy sobie kopra, a później polecimy na satelitki albo generalnie odwrotnie, zaraz zobaczymy. Lecę na następną robotę. Klient jest w domu, także nie ma co czekać. Na razie idzie całkiem przyzwoicie, jest godzina 10:30. A w sumie jak tą skończę robotę teraz następną i jak tamten klient mi się nie odezwie, no to mógłbym jechać do domu. Godzina pewnie 11 z groszami, jeżeli tam będzie wszystko w porządku. Lecę, weryfikuję, zaraz się widzimy. Oj, może fryzjerę zaliczymy. Jak jest dzisiaj troszkę luźniej. No zobaczymy, zobaczymy. Do zobaczyska za chwilę. No dobra, jesteśmy na popołudniówce. Nasze DP245 nowego typu, tak jak widać. Tamtą chałupkę, to jest chałupka, którą podłączamy, tam już kabelek jakiś widzę jest. Jakaś izolacja na zewnątrz, pod izolacją jest puszczony kabelek, także mam nadzieję, moi drodzy, że z tym kabelkiem będzie wszystko w porządku, bo jeżeli nie, to będziemy musieli wiercić nowy i gdzieś to klitować generalnie w tą izolację. Także no wolałbym tego uniknąć. Wbijamy do środka, biorę torbę i weryfikujemy, co tutaj się dzieje i jakie zagadki tym razem spotkamy. No i co, moi mili, już wszystko wiemy, co jest grane generalnie. No niestety musimy wbijać na słupa. Wewnątrz już wszystko podłączyłem. Tak jak jest ta linia generalnie, która tam sobie się schowa za izolacją. Wychodzi nam tam przy drzwiach, przedłużyłem ją generalnie przy drzwiach, puściłem ją do pokoju, zainstalowałem gniazdeczko, podłączyłem routerek, mamy swój oscylator, ale generalnie linia jest rozpięta na DP, jest disconnection na DP, także wchodzimy, wbijamy na górę i weryfikujemy, czy znajdziemy jakąś parę, która dojdzie nam tutaj do budki. Do budki mamy bardzo blisko, więc nawet nie będę składał drabiny, a po prostu sobie złożę później. Najpierw wyceluję sobie w parę, jak będzie wszystko ok, to wtedy sobie złożę drabinę. Wbijam na górę i weryfikujemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Ładna pogoda, więc może jakiś widoczek będzie ciekawy. Zobaczmy. Wleźliśmy na górę, ale robota robotą. Najpierw zobaczmy, co tu się dzieje. Coś tam jakieś troszkę widoczki widać. No ja oczywiście też tu jestem, jak zawsze. Ogólnie przyzwoicie, ładna pogoda. Troszkę wieje. Tu już sobie zlokalizowałem tam mój ton. Także za chwileczkę sobie pomierzę pary. Zwiera mi się elegancko, także pomierzę sobie zaraz tutaj pary i coś spróbujemy ogarnąć, co nam będzie dochodziło do budki. No i dobra, moi mili, jesteśmy w budce. Parę sobie O, wybraliśmy coś tutaj. Wypił porta. Dobra, tutaj mamy nasz ton, już sobie to zlokalizowałem, wyraźny, więc powinien nam się zwierać. Także lokalizuję swoje fiber porty, czyli porty światłowodu i jumperujemy stąd do tamtąd. Praktycznie chyba tylko jeden jumper będzie, zaraz się okaże. Weryfikuję. No i dobra, moi mili, elegancko. Wszedłem sobie tylko z budki, routerek już był zsynchronizowany, także w tym momencie robię test, już na pewno generalnie minęło 3 minutki i robotę mamy wykonaną. Od razu routerek był zsynchronizowany, fajna sprawa z tym podłączeniem, zrobieniem tutaj sobie tej części. Później tylko zrobisz budkę, wracasz, zabierasz oscylator. Tak jest wszystko w porządku i tyle. Także następna robota, moi mili, jest zrobiona. I został nam koper ostatni. Odezwał się tam menadżer, jest już na miejscu, mają klucz generalnie. Także jadę, zobaczę jeszcze raz to centrum, jak to tam będzie wyglądać, ale no może być zabawa. Wydaje mi się, że oni tylko przechodzą z jednego serwisu na drugi, więc raczej powinno być to gładko. Jeżeli będą chcieli dołożyć kolejną linię, przykładowo drugą usługę, no to może być zabawa, kwestia. O, ale poleciał małolot generalnie na jednym kółeczku crossem elektrycznym. Najpierw chodnikiem, później na ten. Mało bezpiecznie, no ale życie jest jak jest. Dobra, śmigam na następną, zaraz zobaczymy, co tam się będzie działo. No i dobra, moi mili, wjechaliśmy na Hanley znowu. Centrum, troszkę więcej ludzi. Karuzele latają. No i tak, obok TK Maxa, pod TK Maxem nam jest nasz coffee shop, który będziemy podłączać, a budkę mamy dokładnie tutaj Evapo. Naprzeciwko tego takie pomalowane jakieś tam są budeczki i mam nadzieję, że to jest generalnie ta. Także wbijam do środka i weryfikujemy. Ale tak mi się wydaje, że tam to będzie to, tutaj mamy lokal. Idę, weryfikuję, zaraz dam znać. Dobra, jesteśmy już tu w budeczce. Oscylatorek mam podpięty w kawiarni. Tu mamy nasz ton. To jest generalnie sam koper, więc tylko będzie jeden jumper z tego miejsca do któregoś tutaj miejsca. Więc za chwileczkę puszczę sobie CPI ton z Exchange'a, żeby zaczęło mi pikać na numerze telefonu alokowanym do tej roboty. I po prostu połączymy kabelkami te dwie pary. No i niestety, moi mili, tej roboty tutaj nie zrobię. Podejrzewam, że można było się bawić, pojechać do Exchange'a i weryfikować. Podejrzewam, że nawet powinienem to zrobić, ale generalnie mam tam jeszcze jakieś umówione roboty. Dawno głupka nie paliłem, także przypalimy głupkę, już tu nic nie będę kombinował. Nie mam tonu w budce, powinien być ton w budce, ale go tam nie ma, także jakiś problem musi być w Exchange'u. Także tą robotę sobie odpuszczam, trzy roboty zrobione. Jedna nam odpadła i to w sumie nie z naszej winy. Można było pewnie to dokończyć, ale ani nie mam głowy, ani nie mam czasu, ani nawet ochoty tutaj grzebać teraz w tym momencie w Exchange'u. Lecę jeszcze na dwie regulacje, w sumie trzy regulacje. Więc jest co robić dzisiaj. Mocno aktywny dzień. Jeżeli chodzi o OpenReacha, no to uważam za skończone. I na dzisiaj to by było na tyle.
Zobaczę, jeszcze zaraz może Wam rzucę albo w jednym, albo oddzielnie, no zobaczymy. Pojadę może jeszcze coś tam ponagrywam z tych regulacji. Tymczasem na dzisiaj dziękuję wszystkim za uwagę. To by było na tyle. Pozdrowionka i piąteczka. Pozdrawiam wszystkich i widzimy się jutro. Najlepszości.